Chodźcie, bracia, żwawo, żwawo, chodźcie, bracia! Bracia, patrzcie jeno.
Jak niebo goleje,
Znak, że coś dziwnego.
w Betlejem się dzieje. Rzućmy budy warty stada, niechaj nimi Pan Bóg włada, a my do Betlejem, do Betlejem. Rzućmy budy warty stada, niechaj nimi Pan Bóg włada, a my do Betlejem, do Betlejem.
Patrzcie, jak tam gwiazda.
Światłem swoim miga,
Pewnie dla uczczenia
Pana swego ściga, krokiem śmiałym i wesołym spieszmy i uderzmy czołem przed Panem Betlejem, przed Betlejem. Krokiem śmiałym i wesołym spieszmy i uderzmy czołem przed Panem Betlejem, przed Betlejem.
Witajcie! Witajcie, kochani. Jest nam bardzo miło.
Przed nim anieli w locie stanęli i pochyleni klęczą. Z włosy złotymi, skrzydły białymi odmalowano tęczą.
Wszelkie stworzenie, cały świat orzeźwiony. Mądrość mądrości, światło światłości, Bóg człowiek tu wcielony. I oto w nocy ludzie ubodzy radzi oglądać Pana. Pełni natchnienia, pełni zdziwienia, upadli na kolana.
Jest z nami wójt gminy Stegna, pani Ewa Dąbska oraz gospodarz tej przepięknej świątyni, ksiądz proboszcz Grzegorz Puchalski.
Dobry wieczór Państwu. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na naszym koncercie kolęd bożonarodzeniowych. Przede wszystkim chciałam bardzo serdecznie podziękować księdzu proboszczowi Grzegorzowi Puchalskiemu za to, że umożliwił nam w tak wyjątkowym dniu i wyjątkowym koncercie udział właśnie w kościele, przepięknym kościele w Stegnie. A korzystając z okazji na ten nowy rok, chciałam Państwu życzyć dużo, dużo zdrowia, żeby omijały Państwa wszystkie kowidy, omikrony, delty i inne wszystkie zmutowane choroby. Życzę dużo, dużo szczęścia, cierpliwości, wzajemnego szacunku, a przede wszystkim dużo miłości, bo mówią, że miłość góry przenosi. Zapraszam Państwa na ten wspaniały, wyjątkowy koncert zespołu Pectus, który jest wspaniałym zespołem, jedynym w swoim rodzaju. Życzę Państwu miłej zabawy.
Bardzo dziękujemy pani wójt za to zaproszenie i za możliwość udziału w tym koncercie. Łaskawi Państwo, czas Bożego Narodzenia to jest taki czas wyjątkowy, piękny, niezwykły, że chcielibyśmy zatrzymać go jakoś jak najdłużej. I dzisiaj, tego wieczoru, mamy taką możliwość, aby trwać jeszcze w tym czasie poprzez koncert kolęd.
Kolęda nie jest niczym innym jak po prostu śpiewaną katechezą o Bogu, który pragnie zbawić człowieka. Katechezą o tym, że Bóg tak bardzo kocha człowieka, że dał swojego Syna, aby ten, stając się jednym z nas, wyzwolił nas od zła, od nieprawości, od grzechu i dał nam radość życia w miłości, w szczęściu, jakie Pan Bóg dla nas przewidział. I możemy, i zapraszam Was bardzo serdecznie do tego, abyśmy wszyscy, tak jak pasterze, w swoim sercu przybiegli do Pana, pokłonili Mu się, oddali Mu dary, oddali Mu siebie i pozwolili, aby On ogarnął nas swoją miłością. I takiego doświadczenia Bożej miłości poprzez ten wieczór Wam z całego serca życzę.
Ej, kolenda, kolenda!
Ej, kolenda, kolenda! Hej, kolenda, kolenda! Hej, kolenda, kolenda!
Drodzy Państwo, przyjechaliśmy, nie ma zimy. Nie ma śniegu, nie ma mrozu. Dawniej to, drodzy Państwo, były zimy takie, że śniga była po szyję. Dwa metry. Zaspy. Trzeba było wodę przynieść, w piecu nagrzać, napolić. Wodę nagrzać, żeby była taka fest gorąca, żeby nie ostygła. Dlaczego? Dlatego, że kąpanie było, drodzy Państwo. Kąpanie.
Ale kąpanie było w soboty.
Tak. W soboty były kąpania. No i jedna miska. I wiecie, jak się kąpali? Od najstarszego do najmłodszego. Dlatego taki najwyższy.
Lulajże Jezu, moja perełko, lulaj, lulaj, me pieścidełko. Lulajże Jezu, lulajże, lulaj, a ty do matul płaczu utulaj. Płaczu
Właściwie śpiewając tę kolendę dotykamy kwintesencji świąt, naszym zdaniem. Czyli współbrzmienie poprzez bycie razem. Siedzicie tu Państwo obok siebie w ławkach i no my to poczuliśmy. To jest, święto to, są, to jest, to jest bycie razem. Bo przecież nikt nie chce być samotny, prawda? A to, ta kolenda pozwala na to, że jednak słyszy się drugiego człowieka, który siedzi obok i śpiewa dokładnie to, co ja. Może czasem nieczysto, może czasem nie zna tej czwartej czy piątej zwrotki, ale to jest przecież nie, wszystko nieważne. Ważne, żeby być ze sobą.
Nie w kocu, tylko w polu. Gdy anioł z północy, gdy anioł z północy światło z nieba toczy, światło z nieba toczy.
Wszyscy jedziemy do... Właśnie, bardzo dobrze. Moi kochani, jakie zwierzęta według was były w szopce? No, pani Żanety. I pani Żaneta pokaże, jak robi osiołek. Tylko mu, nie możemy się śmiać, bo, bo musi być cicho, żebyśmy usłyszeli.
Ale, ale to ma być dźwięk paszczowy? I a!
No, a, o, a, o, a. Mniej więcej. Brawo. Osiołek był. Łowiecka, co jeszcze? Takie zwierzę, no... Jak? Krowa, czyli wół i osioł z kolendy, prawda? Pani? Ale mniej więcej wielbłąd robi tak.
I tak wszyscy z wołem wokoło stanęli, panu maleńkiemu wesoło krzyknęli. Funda, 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 to tarisi funda, hej kolenda, kolenda. Funda, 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 to tarisi funda, hej kolenda, kolenda.
Grać!
Dzisiaj cieszymy się, że w Stegnie spotkaliśmy fantastycznych ludzi, którzy śpiewali. Mam nadzieję, że panowie widzieliście to, co się dzisiaj wydarzyło.
Widzieliśmy, poczuliśmy to i to jest wartość, którą naprawdę weźmiemy sobie do busa na następne podróże. Mogliśmy poczuć tą wartość dodaną i tą energię, która płynęła z całego kościoła.
Tak.
I tą magię.
I magię tak naprawdę.
I mamy nadzieję, że wrócimy po raz kolejny do Stegny.
Ze zdwojoną siłą.
Dokładnie. I życzymy Państwu y, dobrego roku i wszystkiego najlepszego od zespołu
Dużo zdrowia.
Przede wszystkim zdrowia.
Pectus.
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 Pozdrawiamy serdecznie. Do zobaczenia.
Pozdrawiamy. Pectus, tak.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Zdrówka. A zagrali dla Państwa na instrumentach perkusyjnych Marek Szczepanik!
Dziękuję bardzo. Trzymajcie się i do zobaczenia.
Na gitarze basowej grał jego brat bliźniak, ten od pieluch, Mateusz Szczepanik.
Bardzo Państwu dziękuję. Wszystkiego najlepszego w nowym roku.
Mam nadzieję, że zauważyliście Państwo, że kolendy, że kolęd właściwie nie wolno zmieniać. Nie zmienia się melodii. Aranżacje są takie, jakie na naszej płycie. Tam na końcu będzie czekał na Państwa Darek, taki przesympatyczny,
Kawaler. Do wzięcia.
przesympatyczny nasz, nasz przyjaciel. Tam są nagrane kolendy dokładnie w takich samych aranżacjach jak dzisiaj, ponieważ my jesteśmy zwolennikami niezmieniania melodii. Im prościej, tym lepiej. A brzmi to tak, jakbyśmy przyjechali do Państwa do domu, usiedli przy stole i zaczęli kolędować. Na tym polega cała idea naszego kolędowania braterskiego. A grał na gitarze Maciej Szczepanik, uśmiecha się do Was.
Wszystkiego dobrego w nowym roku. Ja będę mówił, czy Marek?
E, drodzy Państwo, ja będę mówił.
Tomek, szybka ręka.
E, drodzy Państwo, najwięcej gada, trochę się śmiejemy. Wewnętrznie, że się minął z powołaniem, ale chyba wyszło mu to na dobre. Mówił o wartościach, o rodzinie, żebyśmy się szanowali. Wartości przekazywane od naszych rodziców przekazujemy dalej. Mamy nadzieję do szybkiego zobaczenia. Dziękujemy za piękną energię w imieniu całej rodziny pektusowej, naszych chłopaków z techniki. Życzymy Wam dużo zdrowia w nowym roku, a to wszystko przez lidera Tomka Szczepanika.
Wielkie brawa!
Nowy rok, stary nowy rok.
Stary nowy rok, stary nowy rok. Stary nowy rok, stary nowy rok. Stary nowy rok, stary nowy rok.
Pomóżcie!
Stary nowy rok, stary nowy rok. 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 Stary nowy rok, stary nowy rok.
Wszystkiego dobrego!
Dziękujemy bardzo.